Serdecznie Państwa witam. <clears throat> Dzisiaj mam Dzisiaj mam dziewiętnastego września dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, nie dwudziesty dziewiąty, jak czasem sobie mówię z nieuwagi. Tu jestem przy ulu numer osiem. Drodzy Państwo, ta rodzina miała wymienianą matkę. Dobrą matkę dałem koledze, a jej dałem dwadzieścia mateczników. Matka młoda zaczęła czerwić i co się okazuje? Przestała. Okazało się, że jest wadliwa. Ale to zeszło parę miesięcy. Z rodziny dosłownie nic się nie zrobiło. No i teraz sprawdzę. Poddałem tu matkę z ula dwanaście, młodą. W ulu dwanaście jej córka już zaczęła czerwić. Teraz sprawdzę, jak to wszystko wygląda. Co tu jest. A tu mam taką ramkę z boku. Prawdopodobnie ta ramka była poddana może czerwie, może do osuszenia, już nie pamiętam. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem ramek. Siedem ramek. I ta pszczoła też nie jest karmiona. Prawie nie karmiona. Coś tam dostała chyba cztery litry, ale już dawno. No bo są w pasiece takie rabunki, że mocne rodziny sobie nie radzą. Zobaczymy, jaki stan pokarmu po tych czterech litrach. Czy nie trzeba jeszcze dokładać? Ale to musi pójść. No, dość sobie fajnie zagospodarzyły. No i co dziwnego, mimo że tu nie była prowadzona żadna walka z warozą, tylko krótka komórka, coś w tych plastrach, niedużo, ale tych pszczół jest. I tu mają czerw. Tu mają czerw.
Tu dość dużo czerwiu. No i tak nie obserwuję pszczół porażonych przez warozę. No i tych pszczół troszkę jest. To znaczy, że to znaczy, że, że, że coś się lęgnie. Poddana matka gdzieś na początku września chyba zaczęła czerwić. Może końcem sierpnia. Już nie pamiętam, musiałbym patrzeć na filmiki. Obserwuję. Czerw zasklepiony. Młodego czerwiu nie obserwuję. Dlaczego? Nie wiem. No trzeba im troszkę jeszcze poddać i mogą zimować. Ale jeszcze tu, drodzy Państwo, przeskrobę tego felca. Ach. Także jest nadzieja, że ta rodzina z ula osiem, która miała dobrą matkę i postanowiłem jeszcze poprawić, jeszcze lepszą dać, jest nadzieja, że przezimuje. No i te felce trzeba to przeskrobać, żeby mi ramki nie skosiły, bo przy krótkiej komórce jest bardzo to ważne. No dzisiaj jest chłodno. Nie używam dymu. Nie używam dymu, bo to ściąga rabusie. Ale już się dziewczynki, widzę, zaczęły kręcić. Nie chcą odpuścić. Wylotki mam już bardzo malutkie. Wylotki bardzo malutkie. No i nie widzę masowych ilości świeżego czerwiu jako matka z tego lata. To by znaczyło, że zawczasu przestaje, przestała czerwić.
Jest tu w tych wręgach kitu. Niestety, gdy będą ramki skosiły, no to waroza się będzie rozwijać. To jest taki rygor, którego trzeba przestrzegać przy krótkiej komórce. I tak sobie z rana sprawdziłem ul przez większych rabunków. To po prostu we wrześniu tego roku nie było możliwością. Niestety jedną rodzinę silną, która miała wejście od góry, rabujące pszczoły skończyły. Chyba trzy rodziny się pięknie obroniły, tylko że pod wylotkami łopatą można było pszczoły zbierać. Tylko nie wiem, czy rabujące, czy ulowe. Serdecznie się y, tymi dywagacjami z Państwem żegnam.